Hej, cześć, siemano, z tej strony l3ikmer. Witam was w kolejnym raporcie z pola bitwy. Tym razem jesteśmy na mapie Ruinberg w trybie bitwy spotkaniowej. A czołg, którym będziemy się poruszać, jest to E sto, czyli niemiecki dziesiąty tier. Oczywiście jest to czołg ciężki i można by powiedzieć, że jeden z najcięższych, ale tu już nie będziemy wybierać, który jest cięższy, który jest lżejszy. Mniejsza w to. Jak widzicie, e, bitwa całkiem taka ostatnimi czasy, muszę powiedzieć, że już tak dość często się zdarzają, czyli pięć, sześć dziesiątek, w tym przypadku jest pięć, e, kilka dziewiątek, kilka ósemek, no i po spocie. I muszę powiedzieć, że ósemki z dziesiątkami nie powinny walczyć, ponieważ e, S sto kontra, no powiedzmy, co mamy tam naprzeciwko. No w sumie Tygrys dwójeczka jakoś dałby sobie radę, no ale z taką lufą, którą tutaj ma gołąb, to byłoby ciężko, ponieważ jest to, e, piętnastka, czyli piętnaście centymetrów lufa, a ma niezłe walnięcie, ponieważ <clears throat> mamy tutaj siedemset pięćdziesiąt obrażeń średnich, dwieście trzydzieści pięć penetracji, chociaż penetracja nie jest zbyt duża, dlatego też sporo golda się na nim wozi i większość ludzi w ogóle stwierdza, że tym czołgiem tylko na goldzie się strzela. Jak zobaczycie, e, w sumie nie wiem, czy zobaczymy. Tutaj strzał za zero w I S A siedem, a rykoszet dostał go. No ale dobra, e, może coś o samym czołgu, tak? Powiedziałem troszkę o tej penetracji. E, trzysta trzydzieści cztery na złocie to sto penetracji różnicy, dokładnie dziewięćdziesiąt dziewięć, to jest, e, bardzo ładna suma. No, tutaj niestety znowu rykoszet. I, e, przeciwnik już, już nerwy im puszczają. Znaczy dokładnie jednemu Patonowi. No panie, no ty nawet nie wiesz, jakiego ja rage'a czasami mam. Trzeci rykoszet, no gołąb dobrze to wie, ale strzelając w dzióbek, przebicie graniczy z cudem, tak? Oczywiście mówię tutaj o górnej płycie. No ale dobra, e, kończymy opisywać S sto. dwa tysiące siedemset punktów życia, nazwijmy to H P kami. No i dobra, pierwsze przebicie, siedemset trzydzieści siedem. Gołąb dostał tylko gąski, tak więc w ogóle rykoszet w dolną płytę, to <laughs> jest coś fajnego. No i tak. E, mamy tutaj, o, M X dwanaście T, ciekawe czy zejdzie na strzała.
No raczej. <laughs> siedemset pięćdziesiąt obrażeń średnich, sześćset to jednak powinno wejść. No i dobra. E, cztery osiem. E pięćdziesiąt na wykończeniu. S sto się pali. Nie wiem, czy kolega nie zauważył, że się pali. O, jednak zgasił się. Dobra. No i dobra. Tutaj strzał od swojego S sto. Z tego, co się dowiedziałem, gołąb, e, się tutaj wcisnął, ponieważ chciał Top Guna, <laughs> ale to był drugi frag, tak więc, e, no, no nie wiem. S sto przeprosiło, chociaż, e, no to gołąb się wcisnął, tak? No i dobra, mamy Tygrysa, dwójeczkę oraz, yy, Fałkę. trzydzieści jeden H P zostało, co za porażka. sześćset czterdzieści sześć weszło, a pamiętajmy, siedemset pięćdziesiąt jest to średni damage. No, widzicie tą różnicę, nie? No ale dobra. Eee, Fałka oraz Tiger dwójka został zniszczony. No i jest osiem dziewięć, a my możemy sobie spokojnie jeszcze co nieco powiedzieć na temat tego czołgu. Um, chociaż nie, mamy jeszcze obiekta sto czterdzieści, sześćset osiemdziesiąt osiem. No, muszę przyznać, że coś tam weszło, ale też poniżej średniej. Jakież to jest dziwne, ale często spotykane. Dobra, mamy Jagdpanterę dwójkę, sześćset sześćdziesiąt sześć, czy wejdzie? Weszło. Okej, T sześćdziesiąt dwa A strzeliło z boku, uszkodziło magazyn amunicyjny. Druga Jagdpantera e, uszkodziła wizjer, ale no, wizjer, urządzenie obserwacyjne. No i dobra, kolejne wykończenie, kolejna jedna pestka i kolejny trup. E, T sześćdziesiąt dwa A, no coś czuję, że tutaj nie będzie tak szybko. E, to potrafi dingnąć, ale czy wejdzie? Weszło bardzo ładnie, średni damage wszedł. No i dobra. E, T pięćdziesiąt cztery próbowało tutaj, e, jakoś z boku strzelać, nie weszło. I S sto go zniszczyło, T sześćdziesiąt dwa A zostało zniszczone, znaczy T sześćdziesiąt dwa A zniszczyło S sto. No i jest trzynaście trzynaście, całkiem ciekawa bitwa. Został Jagdtiger osiem osiem oraz T sześćdziesiąt dwa A na, e, S T jeden oraz, e, S sto. Tutaj rykoszet od Jagdtigera, spokojne wycelowanie, zniszczenie i prawdopodobnie T sześćdziesiąt dwa A strzelający na złocie. Chociaż ja nie wiem dokładnie, jaką to ma penetrację, tak więc nie będę się w tym zakresie wypowiadał do końca. No ale dobra, teraz będziemy mieli troszkę czasu na poopowiadanie o tym czołgu, tak? A mamy tutaj trzydzieści na godzinę, e, prędkość maksymalną. Mm, elewację minus siedem do dwudziestu.
Oczywiście minus siedem w dół, dwadzieścia do góry stopni. dwieście pancerza przedniego, a sto dwadzieścia bodajże jest to bocznego, tak. I czy to jest tylni? sto pięćdziesiąt tylniego? No nic, tak piszę, ale no tak myślę, że to jest tylni. No i wieża, tak? dwieście pięćdziesiąt z przodu, sto pięćdziesiąt z boku oraz sto pięćdziesiąt z tyłu. Jeśli w sumie mogłoby tak być, ponieważ, e, no, takim mniejszym czołgiem to jedynie w, te, w ten włazik z tyłu wchodzi. I to jest chyba jeden z tych słabszych, e, punktów. No ale dobra, na tym dziale, które ma go, mamy, e, zero przecinek cztery celność na sto metrów. Hmm. A co jeszcze tutaj mamy takiego? Reload time dwadzieścia, około dwudziestu sekund jest reload, wiadomo, bija, nie bija, to tam wszystko się daje we znaki. czterysta view range'a, siedemset dwadzieścia, e, sygnału radia. No i w sumie to by było na tyle. E, może jeszcze powiem tak króciutko o, e, kosztach naprawy. dwadzieścia osiem tysięcy dwieście piętnaście minimalny koszt naprawy, a maksymalny trzydzieści siedem tysięcy trzydzieści. Oczywiście coś się mogło zmienić, ale sądzę, że aktualizacja jest w miarę często aktualizowana. Znaczy aktualizacja, e, aplikacja. Tak, a jaka aplikacja? Będziecie mieli w opisie nazwę. E, jest to aplikacja na Androida, bardzo przydatna, nie powiem. Nawet jeśli wam się nie chce, możecie sobie sprawdzić, e, czy dany czołg udźwignie działo bez gąsienic. Chociażby. To jest bardzo przydatne. No ale dobra, jak widzicie, nic się tu nie dzieje. Ja troszkę przyspieszę. E, powiedzmy na czwóreczkę. E, jak Tiger też wysyłamy ci buziaczka. No i dobra. E, S sto kontra T sześćdziesiąt dwa, czyli, e, bunkier na kółkach kontra, mm, jakby to powiedzieć, jakiś jeżdżący ptaszek. Nie wiem, co to było za porównanie, ale wiecie, o co mi chodzi. No dobra, T sześćdziesiąt dwa A jakiś dziwny manewr robi. E, gołąb na kapie. Co ciekawe, pokazuje, że na kapie są trzy osoby. No i dobra, zobaczcie, tutaj gołąb został wykryty i wykonuje śmieszny taniec. E, no wiadomo, nie wiadomo, gdzie jest przeciwnik. Prawdopodobnie gdzieś tam właśnie, gdzie gołąb teraz kieruje myszkę. A, a raczej gdzieś tam przejeżdżał czy coś i wyspotował gołąbka, ale wiadomo, gołąb nie wie, gdzie jest. A to też, y, zaczął się kręcić, jak miał jakieś owsiki. Byle tylko zrykoszetować oddany strzał. No i dobra, mamy T sześćdziesiąt dwa A. Przyspieszmy troszkę.
I tutaj niestety, <laughs> niestety strzał trochę taki, to przyspieszenie dziwnie zadziałało, bo zwolniłem już, ale niestety strzał został wystrzelony. E, po prostu, no powiem tak, e, gołąb zobaczył przewracające się e, słup i strzelił w te miejsce, po prostu. A tam akurat było T sześćdziesiąt dwa, jeszcze nie wykryte. No ale dobra, widzicie statystyki. Um, bitwa całkiem zacna. Co prawda można wykręcić o wiele lepsze wyniki na tym czołgu, ja nie mówię, że nie. Jeśli macie jeszcze lepszy wynik, zapraszam do, do wysłania mi powtórki, tak? Ja się nie obrażę. Tylko proszę, żeby to była wasza powtórka. Ja wiecie, ja mogę sobie wejść na W O T Replays, ściągnąć najlepsze powtórki w tygodniu i wrzucać to, ale to tak, ja się z wami tutaj integruję, a nie z, nie wiem, Coco Jumbo z Afryki, który sobie wrzucił powtórkę na W O T Replays. Tak więc, dobra. W tym tygodniu to było, na, znaczy w tym tygodniu, to nie w tym tygodniu, jeszcze będzie jedna powtórka. Ale dobra, w tym odcinku to było na tyle. Dzięki za uwagę, widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, pa pa!